Aj, Guild Wars jeden, jedna z gier, która w pewien sposób wytyczyła moją ścieżkę jako gracza, pokazując, w jak fenomenalny sposób można wykonać pewne mechaniki, czy pójść całkowicie pod prąd, dając graczom unikatowe doświadczenia, których próżno szukać w innych grach. Jest to tytuł, który ukształtował w pewien sposób także moje gusta pod przyszłe gry, które miałem w przyszłości zagrać, tak jak Arcanum, Runescape, Neverhood czy też Daggerfall, jak i wiele, wiele innych. A wspominając te wszystkie gry, ciągle w głowie mam obraz, gdy siedziało się na podłodze i oglądało, jak gra rodzeństwo, by potem ta miłość do starszych tytułów przeszła na was. Piękne czasy, gdy gry miały w sobie to coś. Ale wracając, Guild Wars jeden jest jedną z niedocenianych pereł, jeżeli chodzi o M M O R P G. Jest tak głównie ze względu na to, w jak intrygujący sposób podeszła do tworzenia mechanik oraz jak niecodzienny miała na siebie pomysł, ponieważ określenie M M O R P G nie do końca jej pasuje, ale o tym za chwilę. Także witam bardzo serdecznie, Sizu z tej strony. Jak wiecie bądź nie, jestem twórcą internetowym, który tworzy content głównie o Guild Wars dwa. Guild Wars jeden pojawia się u mnie głównie na streamach, czasami też na YouTube, gdy wrzucam film dotyczący jakiegoś aspektu fabuły gry. Moja historia z Guild Wars jeden sięga prawie od jego premiery, wtedy też dostałem w swoje małe łapska właśnie ten tytuł. Jednak z racji na dość młody wiek oraz to, że wtedy nie przechodziłem gier, a w nie grałem, G W jeden nie doświadczyłem tak, jak powinienem. Wiele rzeczy niestety pomijając oraz nie rozumiejąc ich świetnej jakości. Dlatego też po latach znowu w łapska dostałem Guild Warsa jeden w pełnym pakiecie ze wszystkimi dodatkami, co spowodowało moje ponowne zakochanie się w tym tytule, ale po kolei. Dziś chciałbym krótko oraz bardzo luźno porozmawiać o Guild Wars jeden. Dlaczego uważam, że dalej jest wart ogrania, co robi dobrze, a co niekoniecznie, co troszkę mi przeszkadzało. Dlatego przejdziemy przez różne aspekty gry, od muzyki, przez świat, kończąc na mechanikach walki, które tak bardzo mnie urzekły. Dlatego wielu rzeczy nie omówię w tym materiale, inaczej trwałby on pół godziny, a chciałbym skupić się na wierzchniej warstwie gry, która już teraz jest fenomenalna. Serdecznie zapraszam. Co to jest Guild Wars jeden? Bo od tego warto byłoby zacząć, by w pełni zrozumieć charakter tej gry. G W jeden jest to gra wydana w dwa tysiące piątym roku przez ArenaNet, firma, która od dwa tysiące piątego roku do dziś potrafi udowodnić lepiej lub gorzej, że M M O R P G mogą iść w całkowicie innym kierunku i to naprawdę może działać. Dowodem na to jest choćby Guild Wars dwa, który mimo swojej inności dalej mocno trzyma się w topce, robiąc na przykład jeden z lepszych, jak nie najlepszy, system mountów M M O. Ale wracając, Guild Wars jeden ma trzy kampanie. Kolejno Prophecies, uznawane za podstawkę gry, Factions, wysyłające nas do azjatyckiego kraju oraz Nightfall, gdzie przemierzać będziemy gorące pustynie.
Jest jeszcze rozszerzenie Eye of the North, które dodaje stosunkowo podobną zawartość co kampania, jednak nią nie jest, ponieważ rozszerzenie różni się od kampanii tym, że nie jest samodzielne. Czyli dla przykładu, każdą kampanię możecie odpalić samodzielnie, nie musicie ogrywać poprzedniej ani przyszłej, co jest fajną opcją, jeżeli wraz z przyjaciółmi chcielibyście zacząć od danego fragmentu gry. A jeżeli waszym celem jest przejście wszystkiego na jednej postaci, także znajdziecie taką opcję. Warto także nakreślić jedną sprawę. Jeżeli wejdziecie postacią z kampanii Factions lub Nightfall na Prophecies, nie będziecie mogli grać w Starym Ascalonie. Aczkolwiek jeżeli z Prophecies wejdziecie na drugą lub trzecią kampanię, będziecie mogli wejść do ich strefy startowej. Jedyne ograniczenie, jakie będzie tam na was czekało, to mniej misji oraz nie do końca pełna fabuła, jednak tylko na prologowym etapie, w końcu nie jesteście fabularnie obywatelem tych krain. I może brzmieć to chaotycznie, jednak fabularnie ma to już sens, patrząc na to, że wasza rozwinięta postać jest już jakiś czas po wydarzeniach z podstawki. Guild Wars jeden nie do końca można zakwalifikować jako typowego M M O R P G. Wiecie, jeżeli mówicie słowo M M O R P G, widzicie setki graczy biegających po otwartej mapie, którzy w jakiś sposób ze sobą współpracują lub walczą. W Guild Wars jeden nie uświadczysz ludzi na otwartych mapach, ponieważ gra jest bardzo mocno oparta na instancjach. Każda mapa to osobna strefa, do której ma dostęp tylko wasza postać wraz z towarzyszami, których wcielasz do swojego party, ale o tym w późniejszej części materiału. Jest jeszcze oczywiście opcja, by grać ze znajomymi i ich dodać do party, jednak dalej nie sprawia to, że Guild Wars jeden można zakwalifikować jako tradycyjnego przedstawiciela M M O R P G ów. Jedyny moment, kiedy ujrzysz dziesiątki graczy naraz, są miasta, które służą tutaj jako huby do organizowania się w grupy czy odbierania misji, więc Guild Wars jeden bardziej można określić mianem kooperacyjnej gry R P G niż pełnoprawnym M M O. I co ciekawe, ma to swoje dobre strony. W wielu starszych M M O baza graczy spada, co bezpośrednio przekłada się na problem w wykonywaniu konkretnych czynności czy zadań, co Guild Wars jeden w fenomenalny sposób zabezpieczył, ale o tym za chwilę. Jedną z rzeczy, która wyszła Guild Warsowi fenomenalnie i warto o niej wspomnieć, jest muzyka. Muzyka, która do tej gry pasuje wręcz idealnie, tworzona przez geniusza branży Jeremiego Soula, odpowiedzialnego za podkład muzyczny do takich gier jak Baldur's Gate Dark Alliance, Neverwinter Night, seria Elder Scrolls, Warhammer, KOTOR czy dodatek do WoWa Mist of Pandaria, a gier, przy których maczał palce, jest o wiele więcej. Także nie jest zdziwieniem, że podkład muzyczny do Guild Wars jeden oraz dwa jest na wysokim poziomie. Muzyka pasuje do lokacji jak ulał, uwydatniając to, co widzimy na ekranie oraz pobudzając naszą imersję. No ale właśnie, co tak naprawdę widzimy na ekranie? Wiele osób może powiedzieć, starą, prawie dwudziestoletnią grę ze słabą grafiką, o czym ty, Sizu, w ogóle gadasz?
I oczywiście jest w tym po części ziarno prawdy, aczkolwiek Guild Wars jeden dalej może się podobać. Czuć w tej grze, że nadgryzł ją już ząb czasu, to oczywiste, aczkolwiek wiele lokacji, które odwiedzamy w grze, potrafią sprawić, że zatrzymamy się na chwilę czy dwie. Guild Wars jeden lubi bawić się promieniami słonecznymi. Liczne lasy, w których przez korony drzew przebijają się promienie światła. Ruiny, przez które także przechodzi światło w miejscach, gdzie kiedyś były okna witraże. Mimo lat nadal robi to wrażenie. I żeby nie było, to nie są jedyne miejsca oraz jedyne sztuczki graficzne, jakie możemy zobaczyć w tej grze. Odwiedzić możemy klasyczne wsi fantasy, gorące pustynie z monumentalnymi świątyniami, kończąc na azjatyckich klasztorach, a to dalej nie jest wszystko. Atmosfera map, wynikająca z kompozycji obiektów, podszyta muzyką oraz ze świetnie wykonanym projektem lokacji, potrafi pozytywnie zaskoczyć, dając nam duży uśmiech na ustach. Jednak jak sami wiecie, nie samymi widokami M M O żyje, a co z walką? I tutaj Guild Wars jeden nie zawodzi. W grze mamy dziesięć klas, w tym sześć w Prophecies oraz po dwie w Factions oraz Nightfall. Co ciekawe, klasy możemy ze sobą łączyć, co pozwala na świetne uzupełnianie braków danej profesji, a to wszystko daje nam setki możliwych buildów naszego bohatera. Serio, setki i to osobno na tryby P V E oraz P V P. Naraz możemy mieć nałożone osiem umiejętności, więc odpowiedni dobór oraz balans bardzo się przydadzą. A to ze względu na dość ciekawe potyczki, nie tylko z przeciwnikami, ale także z zarządzaniem naszymi zasobami, ale o tym zaraz. Dodając do tego opcję dowolnego relokowania punktów atrybutów oraz możliwość zmiany dodatkowej klasy, dostajemy idealny poligon do tworzenia buildów. Buildów, które mogą się uzupełniać, jak i całkowicie pogrążyć naszą postać, a wspomnę, że umiejętności w Guild Wars jeden jest ponad tysiąc. Dobrze jednak, o co chodzi z tymi ciekawymi potyczkami, bo tutaj chwilkę posiedzimy. Jak wcześniej wspomniałem, Guild Wars jeden jest grą nastawioną na instancje. Co za tym idzie, każda wyprawa poza mury miasta to swoista singleplayerowa przygoda z możliwością kooperacji. Jeżeli nie macie z kim grać, Guild Wars jeden wychodzi wam naprzeciw ze świetnym systemem towarzyszy. We wszystkich hubach stoją pomocnicy gotowi do zwerbowania. Ich dobór ma szczególne znaczenie, ponieważ wymusi to na waszej drużynie lekko inny sposób grania. Towarzysze także mogą mieć dwie klasy, co sprawia, że drugi zestaw umiejętności może okazać się zbawieniem. I co ciekawe, nie powiedziałbym, że towarzysze mają jakąś ultra świetną inteligencję. Podejmują dobre decyzje, sprawiając, że granie jest naprawdę przyjemne. Co ciekawe i warte wspomnienia, w grze jest także ulepszona wersja towarzyszy, tak zwani bohaterowie, których zdobywamy na przykład poprzez robienie konkretnych misji.
I tutaj zaczyna się prawdziwa magia. Możemy dostosować umiejętności bohatera, na przykład wykorzystując pulę umiejętności odblokowanych na koncie, inwestować w punkty atrybutów oraz dostosowywać jego wyposażenie. Gracz zachowuje także pewien rodzaj kontroli nad aktywacją umiejętności. Jednak towarzysze to nie jedyna przyjemność płynąca z walki. Są nimi także przeciwnicy. Walka nie jest bezmyślna, nie polega tylko na klikaniu jednego klawisza, na przykład spacji, czy pozwolenia, by nasi sojusznicy zajęli się problemem. Tutaj faktycznie musimy myśleć i w większy lub mniejszy sposób taktycznie wybierać cele. Dla przykładu, spotykacie grupę przeciwników. Mogą was pokonać i to nie dlatego, że jest ich więcej, czy mają wyższy poziom. Oni was pokonają po prostu sprytem. Pierwsza linia zajmie was walką, magowie na tyle grupy zasypią was deszczem ognia, a healerzy wyleczą wszystkich swoich sojuszników do stanu początkowego. Albo inna sytuacja, idziesz na bossa? Przygotuj się, bo bardzo prawdopodobne, że ma mocne umiejętności leczące, więc jeżeli twoja drużyna nie ma odpowiednich obrażeń, to zginiecie. I co ciekawe, ten kombat naprawdę daje przyjemność, wewnętrzną satysfakcję, że dobrze wyznaczasz wartość przeciwników, że lepiej zaatakować najpierw healerów, bo jeżeli tego nie zrobisz, to cały czas będą leczyć szybciej niż ty zadajesz obrażenia, czy też inny typ jednostek, ponieważ ich debuffy bolą jak cholera. I co ważne oraz świetne, każdy wasz skill niesie pewnego rodzaju konsekwencje o nazwie zużycie energii, many. Dobierając złe umiejętności albo używając ich bez zastanowienia, może okazać się, że macie za duży pobór w stosunku do tego, ile regenerujecie. I nie muszę tłumaczyć, że taki obrót spraw to w wielu przypadkach niezbyt przyjemna śmierć was lub waszych sojuszników. Także kontrolowanie waszych zasobów oraz ruchów przeciwnika jest tutaj naprawdę ważne. To sprawia, że od Guild Wars jeden czuć bardziej nutę gry strategicznej niż faktyczny czysto zręcznościowy styl walki, taki jak w Guild Wars dwa, gdzie uniki oraz pozycjonowanie się to podstawa. I nie zrozumcie mnie źle, nie robię z Guild Wars jeden gry niemożliwej do grania, gdzie uskuteczniane są strategie rodem z wielkich bitew. Aczkolwiek dalej Guild Wars jeden to gra, gdzie trzeba myśleć i to całkiem sporo, co jest jej bardzo wielką zaletą. I ostatnim powodem, dla którego warto sprawdzić Guild Wars jeden, jest naprawdę przyjemna fabuła. Poprowadzi was ona przez najróżniejsze kontynenty, opowiadając wam wiele intrygujących historii, które mają swoje konsekwencje w Guild Wars dwa. Fabuła, która jeśli dacie jej szansę, może wciągnąć was na dziesiątki godzin, zachęcając co niektórych do zagłębiania się w Wikipedię czy filmy na YouTube. A co zabawne, wiele osób potrafi się dziwić, dowiadując się, jak bogaty oraz pełen w szczegóły jest świat Guild Wars, dostrzegając pełną gamę tajemnic oraz sporego potencjału siedzącego w tym uniwersum.
Na koniec materiału także warto wspomnieć o ciekawostkach dotyczącej tej gry. Guild Wars jeden jest grą buy to play, a to oznacza brak subskrypcji, co wielu mogło i dalej może zachęcić do spróbowania tego tytułu. Tym bardziej, że znaleźć go można także na Steamie. Kolejną ciekawostką, głównie dla Polaków, jest obecność języka polskiego. Tłumaczenia nie nazwałbym idealnym, jednak jeżeli ktoś ma większy problem z angielskim, tłumaczenie jest jak znalazł. Inną ciekawą sprawą jest fakt połączenia Guild Wars jeden oraz dwa. I nie chodzi mi tutaj o fabułę, a o skiny. Grając w Guild Wars jeden i robiąc konkretne osiągnięcia oraz wyzwania, zdobywamy punkty, które odblokowują nam skiny w Guild Wars dwa. Trzeba wspomnieć, że opcja ta jest możliwa, gdy posiadacie rozszerzenie Eye of the North. Także fajna sprawa, jeżeli szukacie motywacji do zagrania w Guild Wars jeden, a przy okazji gracie w Guild Wars dwa. Także tak wygląda Guild Wars jeden. Gra o strategicznej walce, podczas której trzeba uważać na ruchy przeciwnika, jak i na własne zasoby. Gra, w której dostajemy możliwość stworzenia setek buildów, wspomagając się intrygującym systemem towarzyszy. I ostatecznie jest to gra, którą nie można nazwać pełnoprawnym M M O R P G i mimo blisko dwudziestu lat na karku, dalej potrafi nas zatrzymać i skłonić, by rozejrzeć się po okolicy, dodatkowo pieszcząc nasze uszy świetnym soundtrackiem. I choć gra ma swoje małe bolączki, jak brak możliwości zejścia ze stromych górek, czy średnia jakość nawigacji, to dalej jest to tytuł godny polecenia. Z mojej strony zapraszam na Twitcha, gdzie często gramy w Guild Warsa dwójkę oraz jedynkę, jak i gramy w różne inne tytuły, między innymi Dark Soulsy, Skyrima czy różne inne fajne gierki. Jeżeli jesteście ciekawi Guild Wars dwa, zapraszam was na kanał, znajdziecie tam wiele poradników czy opowiadania o fabule gry. Zostawcie łapę w górę oraz suba, by kanał mógł się rozwijać. A jeżeli jesteście weteranami Guild Wars jeden i czegoś nie dopowiedziałem, cóż, jest to bardzo prawdopodobne z racji na powierzchowność tego materiału, napiszcie to w komentarzu, by więcej osób poznało piękno tej gry. Mówi do was Sizu, hej!